Cześć, w tym odcinku rozwiążemy sobie zadanie z równowagi. No i mamy tutaj policzyć stężenie początkowe NO2 oraz stężenie równowagowe NO i O2. No i mamy podaną tylko jedną daną. Czyli co, biorę sobie nasze równanie reakcji i rysuję tabelkę. No i co, przed reakcją. Było tu coś przed reakcją? Nie, tylko mamy stężenie równowagowe NO, więc tego nie było przed reakcją. No, tego wpiszemy sobie x, skoro mamy policzyć początkowe. No i po reakcji, czyli tutaj w stanie równowagowym, pozostało nam, czyli stężenie było równe 0,15. No to już sobie 0,15 po prostu wpiszę. No to co? Zmiana. No to myślę, że musimy tu zrobić minus y. Niestety będą dwie zmienne, ale poradzimy sobie. Zgodnie ze współczynnikami, jak tego przereagowało y, no to tego też. No i tego tutaj mamy dwukrotnie mniej, no bo tu stoi jedyneczka. Czyli tu będziemy mieli jedną drugą y. No i co? Nic plus y to y, nic plus jedna druga y, no to jest jedna druga y. No i nasza stała równowagi tej reakcji niech będzie, że Kc, Kr, dobra, zmienimy sobie tu na R, żeby się nikt nie czepiał. I myślę, że od razu możemy sobie wpisywać tutaj liczbę, więc tutaj sobie zrobimy do kwadratu stężenie naszego NO, no a tutaj naszego O2 po prostu do potęgi pierwszej zgodnie ze współczynnikami. No i jeszcze ten NO2 został, no to wstawimy go tutaj. Czyli jest to iloczyn stężeń produktów przez iloczyn stężeń substratów do odpowiednich potęg w stanie równowagi. No i co? Podstawimy liczby, czyli to podstawimy sobie tu. Może te nawiasy to wywalę. Potęgę 1 też wywalimy. No i to 0,15 tutaj sobie wstawimy do kwadratu. No a za Kr wstawimy 3,16. No dobra, no to przekształcimy sobie to, czyli mnożymy wszystko razy to, co tu jest w mianowniku.
No i zostaje nam to po drugiej stronie. No a wiemy, że y kwadrat razy y to jest y do potęgi trzeciej, więc mogę tu napisać po prostu 1 druga y do potęgi trzeciej. No i co? No teraz muszę pomnożyć sobie wszystko przez odwrotność tego ułamka, czyli po prostu przez dwie pierwsze, no to napiszę razy 2 po prostu. No i to jest nasz y do potęgi trzeciej. No i zostało nam to spierwiastkować pierwiastkiem stopnia trzeciego, czyli to wszystko, co tu mam, pierwiastkuję sobie pierwiastkiem stopnia trzeciego. No i to będzie nasz y. To może policzmy ten y. Ile on tam będzie wynosił. No to co? Kalkulator naukowy wstawiamy sobie pierwiastek trzeciego stopnia z 3,16 razy 0,15 do kwadratu razy 2. No to tam w przybliżeniu będziemy mieli 0,522 mola na decymetr sześcienny. No dobra, no to jak już mamy y, czyli policzyliśmy sobie stężenie w stanie równowagowym naszego NO. No to jest, dobra, skopiuję sobie. Stężenie tlenu też tam trzeba było zapisać. No więc to była 1 druga razy ta liczba. I tam była 1 druga y. No dobra, to już tu nie będę pisał wyniku, jest tyle po prostu. I co jeszcze mieliśmy zrobić? Policzyć x. No czyli to plus to równa się to. Czyli nasz x minus ten nasz y, to był nasz y. No i miał się równać 0,15. No i też mola na decymetr sześcienny. Czyli co, stronami sobie dodamy sobie to 0,522.
Czyli po prostu na kalkulatorze do 0,15 dodajemy 522. No i to tam w przybliżeniu jest 0,672, niech będzie, mola na decymetr sześcienny. Zobaczmy, czy to wszystko, że tu jeszcze sobie napiszmy, że to jest stężenie tego NO2 w stanie początkowym. No tak, no i to tyle w tym zadaniu. Mam nadzieję, że pomogłem. Dajcie suba, łapę w górę, polećcie mnie znajomym. Cześć!
A ona pierdoli mi, że jakieś roztwory. Pani to ma chyba jakieś w głowie zatory. Do tablicy proszę.
Rozwiązuj batory.